Siemanko, Egon z tej strony. Kurczę, dzisiaj jest taki mroźny dzień. Jest, nie wiem, około tam półtora stopnia na plusie. Idę na fajną polankę. Idę zobaczyć, czy jest otwarta. Czy czasem przez, wiecie, przez co może być zamknięta. Ale jeżeli będzie otwarta, to mam bardzo fajną polankę na dzisiaj. O, jeżeli nie zacznie padać, bo naprawdę jest tak zimno, że deszcz dzisiaj to nie, to nie jest fajna rzecz. <laughs> Dobra, jakby co, widzimy się za chwileczkę na miejscu. Na razie, hej, miłego seansu. No i dojechałem na miejsce. Mam taki duży plac. Pierwszy dołeczek jest dziesięć centów. Ale kurczę, jest tak zimno, że normalnie ręce mam całe zamrożone. Ale to co? Lecimy dalej. I kawałeczek dalej. Kolejna monetka. Jest pięćdziesiąt centów. I kolejny sygnał. Jakaś tam plomba. Ale totalny wycieruch, także nie wiadomo co to. I tym razem H-coin, czyli żeton na papierosy. Pokazujecie, że macie dowód, dostajecie taki żeton i wtedy można kupić fajki. Dobra. I tym razem nic ciekawego, to kółeczko od namiotu. No, zaczęło padać, a tymczasem tutaj mamy jakieś coś w dołeczku. Zobaczmy, dwadzieścia centów. Tak, dwudziestka. Także lecimy dalej. <laughs> I teraz taki tam kawał mosiądzu. I kolejny dołeczek. Już tutaj widać, o. Jest dwudziestka. No, na razie małe nominały same. Pada deszczyk, ale troszkę cieplej się już zrobiło. No, teraz już troszkę lepszy dołeczek. I mamy dwie monetki po dwadzieścia centów, czyli czterdzieści. Na razie współcześnie i tylko ta stara jakaś tam plomba. No, zobaczcie. Troszkę pomarudziłem, że kurczę, małe nominały wpadają. I jest ulubiona monetka. Dwójeczka.
Jest kolejny dołeczek. Siedzi, siedzi. Pięćdziesiątka. I teraz dosyć głęboko, taki słaby sygnał. I znowu ulubiona monetka. <laughs> I teraz coś takiego. I to jest chyba od psa zawieszka. Jakiś jest hauch, hoach, hauch. <laughs> Jakiś tam napis i numer telefonu. Dobra, chyba psa. Teraz patrzcie, taki dziwny, słaby sygnał, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem. I co to? No, jakiś chyba bazar. Chociaż? Nie, chyba bazar jednak. Dobra, jeszcze tu przeczyścił. Dobra, przeczyszczę, zaraz się zaraz się podłączę. O, zobaczcie, piękny pierścioneczek, kamyczek też. Ale niestety bazarek. O, tutaj nawet to po przeczyszczeniu, zobaczcie, tu to sreberko. Ala odpada. <laughs> No, ale fajny pierścionek. Dobra, lecimy dalej. No i to mi się podoba. Kolejna ulubiona monetka. Także super. I lecimy dalej. <laughs> Składowisko pociętych kłódek. Ach, te złodziejaszki jedne. Kolejne sześćdziesiąt. Kurczę, no sygnał na zawleczkę. A tu nie wiem. Jakieś badziewie. No patrzcie. Wygląda jak kapsel, nie? Już myślałem, że kapsel. A to? Ciekawe, czy ktoś będzie wiedział, co to jest. <laughs> Podpowiedź. Może być i też do kawy, ale to nie jest do kawy. <laughs> Dobra, lecimy dalej. I teraz patrzcie tutaj. Ale dzisiaj, kurde, sypię moimi ulubionymi monetkami. O. <laughs> Jest dwójeczka. Także super. Kurczę, i znowu się podnieciłem. Patrzcie, kurde, no. Tak ładnie wystawało z ziemi. Przetarłem górę, mówię, o. Sreberko. A to jakiś tam guzior. Bazar znowu.
No i kolejna dwudziestka. Także znowu ładnie sypie. Ale pada niestety, kurczę, no. Także lecimy dalej. I kolejny bazarek. Taki zawieszka, taki kluczyk. Także kurczę, ciekawe, czy coś będzie lepszego, czy same bazarki. I kolejna dyszka. I kolejny dołek z dwoma monetkami, z dwiema. Z euro dwadzieścia. I kolejna jedyneczka, także kurde, no znowu sypie. Kolejny dołeczek, kolejne euro dwadzieścia. <laughs> Ale czad, kurde. No. Tak głęboko. <laughs> I kolejna dwójeczka. I pierwsze dzisiaj dwie piątunie. I kolejna pięćdziesiątka. <laughs> Widzicie, euraczy, kurczę, sypie dzisiaj ostro. I teraz dwa dwadzieścia. Dwójeczka prawie świeżynka. <laughs> I w końcu się udało, kurczę, patrzcie. Bazarów, bazarów trochę wpadało. Jest, kurde, sreberko. Jakieś dziwne. Jakieś majowie. <laughs> Kurczę, no. Łóżko całe. O, łóżko całe. Może gdzieś będzie łańcuszek. No. Jakaś zawieszka. Może jakiś kolczyk czy zawieszka. <laughs> Także czad jest pierwsze sreberko. Lecimy dalej. I znów kolejny fajny dołeczek. Mam sześćdziesiąt. No, jak widzicie, mimo tego, że jest tak zimno, jest kurczę naprawdę fajny wypadzik, bo co chwilę coś wypada, co chwilę podwójne monetki. Teraz piętnaście centów. I dyszka. Dobra, kopniemy jeden sygnał na żywo. sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt pięć. Także kto wie, czy to nie jest moja ulubiona monetka. A, już zmieniło, także raczej nie. Nie, o. <laughs> Jest, tak jak mówiłem, na żywo. <laughs> Dwójeczka. No i czad. Dosłownie obok tej dwójeczki dziesięć centów. I jeszcze tu gdzieś. O. I kapsel. No, dziś tych kapsli też chyba z dwadzieścia wyjąłem. Dobra. I teraz sygnał sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy. Tu już jest kopnięte.
Albo i nie? Nie jest. No, kolejna obrączka. Dzisiaj. I kolejny bazar. <laughs> I kolejne dwie dyszki znowu. I przed chwileczką wyjąłem dwa razy po pięć centów i dwa centy, a tymczasem sześćdziesiąt centów znowu. Dobra, już nie będę was zamęczał tymi jeden euro, dwa centy, dwadzieścia centów i tak dalej. Także co jakiś czas, jak zbiorę jakieś monetki, to się nagram. A tymczasem, kurczę, znowu bazarowy pierścioneczek. Także kurde, no, kiedy coś będzie lepszego. <laughs> Nie no, nie ma co narzekać, jest super wypadzik. No, niedługo się będę zwijał, bo już coraz ciemniej. Ale tymczasem pięć monetek wpadło. trzydzieści, czterdzieści pięć centów. I teraz jeszcze wpadło pięć monetek. Euro osiemdziesiąt. No i jeszcze, jeszcze chwilkę pochodzę i zaraz kończę, bo już szarawo jest. Pada, zimno. <laughs> Tutaj o, czas na zakończenie, podsumowanie. Jestem w domu, jest drugi dzień, bo już było późno wieczorem, już mi się nie chciało robić. <laughs> Także co, jest ponad dwadzieścia pięć euro. No tu H-coin, te bazarki, no i znajdka dnia, te przepiękne sreberko, ta zawieszka. Nie wiem, czy to są jacyś Majowie, czy, czy kto to jest. No, ale fajna znajda. Chciałem serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy wpłacili na tą eskarbonkę. Link będzie znów w opisie. Zapraszam również do obejrzenia poprzedniego odcinka, w którym yy, właśnie mówię o tej Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Yy, Także również subskrybujcie, lajkujcie, dużo komentujcie, zostawiajcie te suby, bo jak będziemy mieli te trzy tysiące, to zrobimy ten konkurs. No i co? <laughs> Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, piona, hej!